Siema, siema.
Ju, ju.
Yo, yo. Lecimy z koksem. Z węglem. O. Chyba nad tobą gdzieś jest, mi się wydaje.
Tak.
Tak.
Ju, ju.
Yo, yo. O nie. Plantowałem? Plantowałem. I co tam powiesz, szanowny Robercie? Niko?
Co? Kto? Rodo. Ale łeb dostałem na rampie. Biegałem, łeb dostałem.
<sighs>
Ja czy ty czasem kogoś nie miałeś pozdrowić? Takiego jednego Maxia?
Co?
W odcinku?
Tego z kamera? W życiu, co? Jego? Pozdrawiam cię, Maksiu, kochany.
No ale nie, ciekawe, czy w ogóle obejrzy ten odcinek.
Nie obejrzy, bo to jest skamer to. Ale pozdrawiam, pozdrawiam. Obiecałem mu to pozdrowię. Ja zawsze będę pamiętał o nim.
Na sajdzie, na górze i na rampie znowu.
Maksiu to jest Maksiu. Ty, on sam nejda pod nogi, a tutaj nie widziałbym. No niestety. Wszystko, Maksiu, twoja wina.
Tak.
Bo pomyślałem o tobie.
<laughs>
<laughs> Skamerze ty. Skiny mi dawaj. Za 10 zł kałacha mi wisisz. O nie, okno! Blisko.
Niezniszczalny.
Nawet nie słyszałem, kiedy rozbił. Ładnie.
Rampa i na daleko.
No nie no. A, walę.
Jakie to ping jest dupy, to jest 113, 130. Ech.
Już kupił nam internet, to by było po problemie, a nie.
Wiem. Przecież wiesz, że wiem. 120, dobra.
Dobry nade. Ale nade'a dostałem za 89.
Kurde. Jakie lagi. Kurwa. Może zacząć coś strzelać, co? Suprimku.
Okej.
Kurwa. No nie mogę. Dobrze grają. Aha. Cofnęła się pała. To ty byłeś na lagu, czy ja na lagu? Ja, dobra.
Chyba ty. Rampa, spaliłem się.
No nie, no. Kurwa, no. Uff. To był mój typ.
Akurat Maksiu wszedł do gry, tak <laughs> swoją drogą.
Kurde, mój typ gość. Miałem go spokojnie zabić. Nie, co? Po co? Niech mnie laguje dalej. Tak w ogóle to tą przegraną na tej mapie dedykuję Maxiowi, jakby co.
Taką przegraną. Comeback is real.
Do usług. Kurwa jebany. <clears throat>
Nie no, drzwi mnie zamknęły się.
Ajajajajaj.
Konie, rozgrzewka.
No nie no, okno. Jeden. Ty w ogóle nie zareagowałeś totalnie. <laughs>
Nie.
No.
Totalnie nic. To się otworzyła, ja patrzyłem.
No. To jest to właśnie. Maksiu to jest Maksiu.
No zajdę.
Nie no. On miał 0 chyba już tam. 72 mniej. No nic.
No to dedykacja dla Maxia w takim razie.
No mówię, to tak, to jest Maksiu, to jest Maksiu. Hatfu, Maksiu. <laughs> Cześć, cześć.